Siemanko, z tej strony Kitkatowy i dzisiaj gramy sobie w Castle Defender Saga. Jest to, widzowie, mój drugi kanał, czyli Kitkatowy Plus, który zasubskrybujcie i zalajkujcie. Więc będę za to bardzo wdzięczny, jakbyście zalajkowali, zasubskrybowali ten kanał. Jest to mój nowy kanał, widzowie. Za to bardzo wdzięczny. My sobie teraz zaczynamy grę. To jest gra, w którą dzisiaj będziemy sobie grali, widzowie. Widzowie, ogólnie to zasubskrybujcie, zalajkujcie te dwa kanały. Będę to bardzo wdzięczny. No wiecie, widzowie. Lecimy. Nie, za reklamę akurat ja nie chcę. Tutaj są rycerze już. Ja w tą grę coś tam umiem, widzowie. Dawaj, ty, tutaj piorunek. O. Hop, i dobra, widzowie, wygraliśmy. Łatwo. Możemy sobie ulepszać, albo many. Many, many, many. No, walimy w many, widzowie. O. Dobra, bo w ogóle to sobie można kupować, wiem to. Nie, to taki niemądry. Kupię sobie jego, jego. I kupimy też sobie ogólnie jego i jego. On jest mega mocny. On jest taki ogromny, taki potężny stworzysko. To jest dość mocne. Nie powiem, że nie. Tutaj lecimy. Nie założyłem sobie tamtego, ale ja widzę, jestem niemądry. Piorunek. Ta gra jest na początku łatwa, potem jest trudna. Oj, trudna jest potem. Zostawcie pod tym odcinkiem 5 lajków, to nagram kolejny odcinek z tej gry. Lecimy sobie z tobą, postawimy również ciebie. W sumie? Ciebie czy ciebie? Dobra, ciebie, damy ciebie. I to widzimy, to można. Tu damy konia. O, i no i elegancko będzie. Many. Many też ładujemy sobie w... Nic nie robią, ale to nieważne. No i lecimy z kolejnym poziomem. Na razie jest łatwo. O nie, oni są niefajni, widzowie. To są niefajni. Typkowie. Niefajni, oj, niefajni. Ty, ty. A, wygrałem. Fajnie. O nie, widzowie, reklama, no. Ja Poki nie jest. Widać, że Poki to nie jest najlepsze, w co grałem. Bo weźmy sobie to. Wieżę. Wieżę, widzowie, trzeba. Sobie ładujemy. I myślę, że tutaj nic. Dobra, weźmy sobie ciebie, ciebie, ciebie. No i nie mają szans, widzowie. Ja mogę powiedzieć, o nie, no tak, boty tu są, dobra, widzowie, ja nie wiem. A ja ogólnie o nich wiedziałem. No i wygrali.
Potem już nie jest tak za fajnie. Za łatwo. Dobra, ulepszmy sobie rycerzy. Niby to, bo to potem jest takie coś i to jest fajne. Musimy mieć ich chyba na 10. Sobie to widzowie wbijemy. Ja w tą grę ogólnie to tam trochę grałem, więc dlatego wiem, że jest to ciężko. O nie, oni są mega ciężcy. Oni są mega ciężcy. Dobra, widzicie? Dobra. Jeszcze jest łatwo, widzowie. Ale to w końcu ja wiem, że to potem jest ciężkie. Tak, to jest wtedy nie fajne, bo ja wolę te łatwiejsze rzeczy. O, dobra, lecimy z kolejną, widzowie. Jakieś tutaj. Tego się nie opyta bać, chyba że taki podwójny, że podwaja jakiś takich rycerzy. Takiego tego, nie rycerzy, tylko takiego dużego dzika. Ogólnie widzowie, to jest na tym kanale głównie będę nagrywał rzeczy z Poki. Ogólnie tak wam mogę już widzowie powiedzieć, że na tym kanale będziecie mieli rzeczy z Poki. No i to tutaj sobie ulepszę ciebie. O. Nie, zabrakło mi mało, widzowie. A ten level coś daje? Chyba tak, bo to jest... A, bo on daje tą kasę, no tak. Nieważne. Was. Idźcie, tutaj to, bo to spowalnia, to jest fajne. No nie ogólnie nic nie bije, to sobie młotów wzmocnię po prostu. Pierwszy raz uderzyli moją wieżę. No i znowu widzowie reklama!
Szukasz OC?
To widzowie ogólnie to jest idzie.
Wejdź na rankomat.pl. Nasi agenci dopasują najlepszą ofertę wśród towarzystw jak
Nieważne. Ważne jest to, że mamy kasę na rycerza. O. I co chcemy, to chcemy. 10. Patrzę sobie to i to jest chyba za 15. Chyba, widzowie. Lecę sobie łuczników, no i lecimy. Lecimy z kolejnym, widzowie. I to ten odcinek będzie trwał do tego momentu, że będę zginąć może. O, cicho. No i elegancko. Tu jest nie myślałem, widzowie. I to będzie boss. Tylko ja sobie wzmocnię kasę. Widzowie, to jest najbardziej niefartowny odcinek, przysięgam. Jaka sobie nie. Chyba widzowie to się ładuje tutaj, to sobie zobaczymy. Hop. Spowolnioni. Rycerze. Ty, o, to ty masz mocno. Hop. No nie, dobra. Win, win, to jest win. No i hop, no i wygraliśmy. Ale on jak już dojdzie, to jest nie fajnie. Ale tutaj go zgarnie. Kupimy sobie jego. Dan, da, dan, to jest on. Jest mocny ogólnie.
I ja jak mocno to jeszcze sobie zobaczyć. To ładowanie jest niepotrzebne. Żartowałem, czasem jest potrzebne, ale to nie zawsze. Katapulty są słabe, ale mega dobre. Tego nie narzekam. No i to jest takie coś, to jest typek. Kolejny poziom. Oni lubią. Granat, widzowie. Kasa. A go nie widzowie, zawsze biorę kasę, bo kasa jest najlepsza. Ulepszmy sobie ciebie. Hop, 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 hop. I tak do końca trzeba cię ulepszać. A nie będziesz miał tego, co ja chcę, żebyś miał. Więc no, to ty, ty i ty. No i lecicie. I oni. No i właśnie, już są pierwsze problemy, widzowie. Pierwsze problemy się zaczynają. Ale sobie poradzimy jeszcze z nimi. No. Ale trzeba im wzmacniać życie wieży. I dobra, widzowie, wy sobie ogólnie to skipnijcie tę reklamę. Bo nie wymagają nie wiadomo ile.
Live life like a
Wieżę trzeba, widzowie. No i o to zazwyczaj podwaja te golemy. O, i lecicie. O nie, o są najgorsi. Tak są niby widzowie łatwe, a taki są mega ciężkie. Taki tak są ciężkie. Postawiłem nie wiem po co ja ich postawiłem. Ej, widzowie. Naprawdę nie wiem, po co ja ich postawiłem. I ulepszmy sobie was. Hop, hop, hop. Ile jest? Siódmy, dobra, myślałem, że dziewiąty i miał rage'a. No i jest znów to. To wyleci. Hop. No i tyle. Bo jak... O nie, dali, katapulty trzeba dać. Katapulty są najgorsze. A ja się zaraz tu wywalę gdzieś, widzowie. Nie, no. Teraz jeszcze, to nie ten moment jeszcze, widzowie. Czuję, że tu zaraz będzie dead. No bo ja zawsze się tu gdzieś wywalałem. Ogólnie to mój rekord to był chyba 60 poziom. Albo 50 któryś. Dalej nie byłem. Nie, chyba na 60 padłem. Więc ja, widzowie, nie doszłem dalej niż 60. O nie. Tylko nie oni. Tutaj jeszcze rycerze. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. O nie, widzowie, to jest koniec. Jeszcze dawaj, dawaj, puszczaj. Widzowie, to jest koniec. Padłem, widzowie. A co to oznacza? Że ja się z wami żegnam. Do następnego. Nara, widzowie.